No hej! Dzisiejszym filmem chciałabym Was zachęcić do odwiedzania lumpeksów, do szukania w nich, w nich e, takich niebanalnych rzeczy innych niż widać na przykład w sieciówkach, albo po prostu zestawiać je tak, jak do tej pory byście nie odważyły się zestawiać, ponieważ z takich e, niby e, chaotycznych ruchów stylistycznych może wyjść <laughs> coś ciekawego i ja mam ochotę dzisiaj sobie tak poeksperymentować. I wyobraźcie sobie, że ostatnio było, będąc w lumpeksie, czy jakiś czas temu już, ale właśnie wypatrzyłam ten sweter, który mam na sobie. Jest to sweter z Zary i to jest dziwne, wykonany w bardzo dużej ilości z wełny i jest przemiły, cudowny, rewelacyjny. Jest do tego wykonany właśnie w takich jesiennych kolorach, bo jest taka zgaszona czerń, czerwień, do tego trochę czer-, czerni, która przechodzi tutaj w brąz. I zobaczcie, to jest rozmiar X S, a jest taki ogromny, wydaje mi się, że jest świetny do takiego jesiennego otulania się. Na dole mam spodnie wykonane ze skóry licowej. Są to takie leginsy w typie motocyklowych ze wzmocnieniami na kolanach. One, mówię, są wykonane w połowie ze skóry, ponieważ tył mają wykonany z takiej grubej dzianiny, takiego materiału, wiecie, jak też do leginsów, ale takich eleganckich, znaczy może nie tyle eleganckich, co nie sportowych, takich technicznych, tylko takich do chodzenia na co dzień. I zobaczcie, one mają taki tył. Spokojnie pomieszczą jeszcze większą <laughs> osobę, ponieważ mają naprawdę bardzo się tutaj naddają. Niestety mam na sobie szpilki, bo innych butów tutaj nie mam, które by pasowały do tej stylizacji, ale wyobraźmy sobie, że ich nie ma i że tutaj są takie właśnie bajkery albo coś takiego, ewentualnie oficerki, coś, no oficerki może nie, ale takie, no powiedzmy, traperowate buty, które by pasowały do tej stylizacji. Wyobraźcie sobie, wymyśliłam sobie, że spróbuję do tego założyć marynarkę wełnianą. Poczekajcie. O, i to jest marynarka, która jest właśnie wykonana z wełny. Ona ma tutaj tą kratkę w kolorze przypominającym właśnie, zbliżonym do tej czerwieni na e, sweterku. I e, należałoby tutaj m, chyba bardziej e, schować te wystające rękawy, tak mi się wydaje, żeby one tutaj nie górowały. E, te, mówię o tych rękawach od sweterka, a rękawy od e, marynarki podwinąć i wydaje mi się, że to byłaby bardzo fajna stylówka na jesienny spacer, oczywiście pod warunkiem, że nie ma mrozów, prawda? Tylko <laughs> hej, mówimy o takiej jeszcze złotej polskiej jesieni. Wydaje mi się, że to bardzo fajnie wygląda, a czy naprawdę bardzo fajnie wygląda, to zobaczę sobie na podglądzie, ponieważ nie mam tutaj lustra, nawet nie mogę luknąć. Ale myślę, że gdyby zastąpić te buty właśnie takimi pasującymi do bikerów, znaczy do spodni bikerów, to hmm, wydaje mi się, że bardzo fajnie by to wyglądało. Do tego jeszcze na przykład wyobraźcie sobie czapka w tym kolorze i takie puchate, wystające rękawiczki i mogłoby być naprawdę bardzo fajnie. Dajcie znać, czy Wam się podoba taka stylówka i co myślicie o marynarce właśnie tego typu. Chodzi o to, żeby nie była ona za duża, żeby nie był to taki ogromny rozmiar. Ta jest całkiem spora, ja ją specjalnie wzięłam z myślą, że może mi się kiedyś przydać, także tak Wam ją prezentuję. Potem postaram się zmienić spodnie i zobaczymy, jak ona będzie wyglądała w innej stylizacji. No dobrze, mamy tutaj coś zupełnie innego, czyli takie połączenie kremu z kremem, które generalnie powinno nam wydłużyć sylwetkę. Jest to mój sweterek właśnie ten, który znacie, który niedawno kupowałam sobie w lumpeksie. Jeden naprawdę z moich ostatnio ulubionych, ten z tym ściągaczem tutaj. I słuchajcie, mamy na sobie spodnie, które chyba ze mną zostaną. Ponieważ ja je kupiłam dawno temu, one leżą w sklepie, o nich w ogóle zapomniałam, nawet chyba zapomniałam je wystawić. A teraz założyłam je na siebie i uważam, że są idealne na taką jesień. Nie wiem, czy na taką jak teraz, bo w tej chwili słyszę już, że pada za oknem, ale chodzi mi o grubość, są takie milusie, cieplutkie i uważam, że odpuszczanie z jesienią czy zimą jasnych spodni to jest duży błąd, szczególnie, że ta faktura to jest faktura właśnie typowo jesienna, milusia, dużo przyjemniejsza w dotyku niż jeans. To są sztruksy, cieniutkie, ale sztruksy. I słuchajcie, to nie jest, one nie są białe, one są kremowe. Zastosowanie tego triku góra i dół w tym samym kolorze, kolorze oczywiście nas wydłużają, spowodują, że nie ma tutaj żadnego poziomego przecięcia i nie skraca nam to. Może nie tyle właśnie wydłuża, co nie skraca. I słuchajcie, mam na sobie świetne butki i właśnie sama nie wiem, jak je nosić, dlaczego, znaczy nie buty jak nosić, tylko spodnie do tych butów. Wszystko dlatego, że nie mam tutaj lustra, muszę sobie to lustro tu <laughs> przestawić, bo w ogóle się nie widzę. Ale mam nadzieję, że zobaczę i podejmę decyzję, bo zobaczcie, z jednej strony nogawka puszczona luzem powinna nam wydłużać nogę, a z drugiej strony wydaje mi się, że takie z tyłu puszczone luzem, a przodem, przodem położone na bucie wyglądają chyba jeszcze fajniej. To są takie fajne jesienne kamasze wykonane z, z naturalnego zamszu i myślę, że dojrzałam do decyzji, żeby zacząć je nosić, bo też leżą tutaj już nie wiem od jak dawna. Popakowane, popakowane i ja teraz w ogóle wszystko wyciągam i odnajduję nowe rzeczy. Także słuchajcie, tak to wygląda i zobaczmy teraz z tą marynarką. Czy ta marynarka właśnie sprawdzi się do takich zestawów? Ja sama nie wiem, ale y, warto po, pomyśleć i warto popróbować. O, popatrzcie.
Teraz wychodzi nam tutaj jasny golf i w tym momencie rękawy są fajne, ponieważ nie przeszkadzają, nie tną się z niczym. Sylwetka się wydłuża dzięki temu tutaj dekoltowi w tej marynarce, chociaż dekolt pewnie by zginął, bo ja bym się tutaj zaraz zamotała jakimś szalem, ale dajcie znać, czy podoba Wam się coś takiego. Ja wcale nie mówię, że jest idealnie, muszę to zobaczyć, ale warto jest tak sobie pokombinować z tym, co się ma. Po co to ma leżeć? Niech żyje, prawda? Niech, niech wychodzi i się wietrzy na dworzu. Zobaczcie, powiedzcie, jak bardzo popsuło mi to sylwetkę. Bo to może być całkiem fajne. Do tego fajna skórzana torba i myślę, że będzie rewelacyjnie. A teraz dla porównania załóżmy sobie brązową ramoneskę. O, i zastosowanie takiej małej kurteczki na górze oczywiście powinno wysmuklić teoretycznie, albo wydłużyć może bardziej, no nie wiem. Chętnie popatrzyłbym na to potem w podglądzie, a Wy dajcie znać, jak Wam się podoba i ewentualnie, które połączenie Wam się podoba. Ramoneska też jest z lumpka, kupiłam ją dawno temu i chodzę w niej namiętnie, jak jest właśnie ciepła jesień. Nie wiem, z jakiej marki ona jest, ale, ale wydaje mi się, że do tych kremów bardzo pasuje. Jasny kolor przy twarzy to jest zawsze dobry wybór. Także o, dajcie znać, co myślicie na ten temat. Jestem bardzo ciekawa. <laughs> Ja sobie zobaczę później. Kolejna stylizacja to połączenie takiego ażurowego, liliowego swetereczka z moheru i dość długiej, takiej typowej midi spódnicy z ekoskóry, wykonanej w połowie właśnie z ekoskóry w kolorze, w pięknym kolorze granatowym, a tylnia część? Tylna, tylnia. Druga strona spódnicy wykonana jest z takiej właśnie dzianiny jak tamte skórzane leginsy, czyli z materiału, ale wydaje mi się, że bardzo fajnie to wygląda. I to, że ona jest dość luźna, nie jest nigdzie opięta, nie powoduje, że całość jest wulgarna, ponieważ tutaj dużo się dzieje, jest dużo ażuru. Ja bym do tego oczywiście zmieniła biustonosz, ale wiecie, w tej chwili jest jak jest. Um, więc to, że nie ma krótkiej spódnicy, tylko jest długa spódnica, taka elegancka, ołówkowa, to yy, wydaje mi się, że równoważy właśnie yy, górę z dołem. Do tego elegancka torebka. Jeśli nie podoba Wam się tak na bardzo elegancko, to można dodać do tego małą nylonową torebkę sportową albo po prostu małą skórzaną torebkę w czerni czy w granacie.
Co kto lubi. I pamiętajmy, że dodatkami możemy całkowicie zmienić charakter stroju, chociaż wydaje mi się, że tutaj trudno powiedzieć, że jest nudno, bo z jednej strony skóra, z drugiej strony ażur, no to raczej nudno nie jest. Można oczywiście założyć pod to ładną jakąś jedwabną koszulkę, która będzie zakrywała nam te wszystkie ażury i będzie dużo spokojniej, a wtedy również elegancko i również seksownie. Dajcie znać, jak Wam się podoba, a ja już przebieram się do ostatniej stylizacji. I ostatnia stylizacja to jest stylizacja z typowo letnią, długą maxi spódnicą, którą ja wręcz sobie tutaj w pasie trochę podwinam, bo jest aż za długa dla mnie. Jest to spódnica z marki Pieces, rozpinana do końca, tu guziczki są prawdziwe. I spódnica jest wykonana z bardzo ładnej wiskozy, ona jest chyba nowa, zresztą nawet z metką. Do tego mam, ja Wam kiedyś już pokazywałam ten kubraczek, on jest wykonany z takiego pięknego czarnego aksamitu. Teraz e, oczywiście zastąpiłabym e, to butami ciężkimi, ewentualnie po prostu kozakami, znaczy niekoniecznie ciężkimi, bo ja aż tak bardzo za tymi ciężkimi to nie do końca, bo wiecie, ja wiem, że one pięknie wyglądają w stylizacjach, ale na osobie nieco wyższej albo jeszcze drobniejszej ode mnie, a mnie tak troszeczkę przytłaczają, także ja na pewno założyłabym albo oficerki, albo e, muszkieterki, albo po prostu wysokie kozaki na szpilce, co też uważam jest bardzo fajne. Niekoniecznie musimy zawsze iść w tą e, androgeniczną modę i wszystko łączyć z męskimi buciorami. E, mnie się generalnie bardzo podobają włoskie stylizacje, gdzie królują szpilki i nie będę od tego uciekać. I żeby przełamać tą czerń przy szyi, można oczywiście zawinąć się fajnym szalem. Ja tutaj mam też szal wykonany również z wiskozy, tak jak ta spódnica. Można tutaj wystawić sobie jeszcze jakieś dyndające dyndadło, chociaż niekoniecznie, ponieważ tutaj wszystko jest rozświetlone przez te piękne metalowe guziki, także o. Oczywiście przy lustrze należałoby to ładniej poukładać, ale wydaje mi się, że taka stylizacja to jest również bardzo fajna rzecz. Do tego możecie założyć płaszcz długi, prochowiec, no wszystko co chcecie, oczywiście jakikolwiek płaszcz. Do tego można również założyć krótką kurtkę, żeby zbalansować długość, żeby ta spódnica nie przytłaczała, chociaż wydaje mi się, że to jest tak blisko ciała spódnica, że ona niczego nie przytłacza. Dajcie znać, jak Wam się podoba i w ogóle dajcie znać, jak podobają Wam się wszystkie stylówki i dajcie znać, czy podobają Wam się filmy tego typu. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, będę bardzo szczęśliwa, ponieważ jest to dla mnie temat najbliższy. Najlepiej kręci mi się tego rodzaju filmy i jeżeli będziecie miały ochotę je oglądać, to ja będę z wielką radością je tworzyć. Bardzo chętnie będę tworzyła um, filmy na zadany temat, czyli jak połączyć to z czym, z czym macie problem, jakąś trudność, czy nie wyobrażacie sobie czegoś na sobie, to bardzo chętnie zapraszam do podsuwania mi takich pomysłów. Na dzień dzisiejszy to już wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobała sama formuła filmu. Jeżeli jesteście tutaj pierwszy raz, to pewnie nie zauważyłyście. Jeżeli jesteście tutaj któryś raz z kolei, to wiecie, że tutaj stał bardzo długi wieszak z ciuszkami, który właśnie stoi tutaj, gdzieś tutaj go widać w kadrze. Na, e, dzisiaj wpadłam na taki pomysł, że można by było całkowicie przebudować ten lokal, żeby zrobić sobie takie miejsce do nagrywania, bo jak zawsze Wam powtarzam, ja tam się cisnęłam w tym kącie przy komputerze i nigdy nie miałam dość miejsca, żeby ładnie pokazać to, co chcę. Także mam nadzieję, że <laughs> to ustawienie jest ciekawsze, oby tylko udało się kiedyś jeszcze nakręcić film wtedy, kiedy jest jeszcze jasno. Mam nadzieję, że takie dni jeszcze nadejdą. Na razie niestety trzeba wspomagać się lampami fotograficznymi, czego nie lubię, ale nie ma innego wyjścia. Także dajcie znać, czy Wam się podoba i do zobaczenia już w kolejnym filmie. Pewnie będzie to vlog. I co, kochane? Niech wszystkie stylizacje będą dla Was piękne, mówię o Waszych stylizacjach, niech Was cieszą, radują i niech wszelkie poszukiwania w lumpeksach będą owocne. Trzymajcie się ciepło, buziaczki. Pa, pa!